Pokój wam wszyscy ziemianie. Dzień, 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 dzień dobry wieczór. W dzisiejszym odcinku będzie outfit of the day. Tutaj miałem...
Stary, kanały ci się pomyliły.
Przepraszam, zapomniałem. Chodziło oczywiście o nową
Linię kosmetyków dla mężczyzn.
Żartowałem! Słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest odcinkiem informacyjnym i chcę was serdecznie zaprosić do Warszawy. A jeżeli jesteś z Warszawy lub okolic, dotrwaj do końca. Chcę was dokładnie wszyscy moi drodzy widzowie z Warszawy i okolic zaprosić za tydzień, mniej więcej drugiego marca dwa tysiące trzynastego roku o godzinie siedemnastej do Złotych Tarasów, gdzie się pojawię. W Pure Sky Club w Złotych Tarasach będzie organizowane vlogowisko SimCity, gdzie vlogerzy będą grać w SimCity przez trzy godziny wraz ze swoimi drużynami. A do tych drużyn można się przecież jakoś dostać. Oczywiście pierwszeństwo dostania się do mojej drużyny mają dziewczyny, które mają... <laughs> Nie no, żartuję. I tak też w mojej drużynie są dwa wolne miejsca, także jeżeli chcesz ze mną zagrać w SimCity, <laughs> to możesz to zrobić. Słuchajcie, są dwa wolne miejsca, co wystarczy zrobić? A tak na serio, to dlaczego nie mogę z tymi cyckami? Dobra, nieważne. W każdym razie e, są dwa wolne miejsca, wystarczy napisać mi maila kontakt małpa mateuszolech kropka p l i wysłać jakieś ciekawe, kreatywne swoje zdjęcie, opisać mniej więcej siebie, co się lubi i wysłać linka do swojego prywatnego Facebooka. To chyba wszystko. Mniej więcej o szesnastej tego samego dnia, czyli drugiego marca, jeszcze spotkamy się z widzami, także wcześniej będziemy na miejscu imprezy. Chcecie się z nami spotkać i wycałować? <laughs> Nie, na serio, możecie się z nami spotkać wcześniej. A więc chyba wszystko przekazałem, do zobaczenia za tydzień w Warszawie. No to trzymajcie się, nie puszczajcie. Na razie.